Uczulałem przed tym meczem chłopaków, żeby nie sugerowali się tym, że po prostu Pszów gdzieś tam jest w dole tabeli, ma, mają problemy, przegrali osiem zero, ale widać, że ta drużyna pokazała dzisiaj charakter i, i serce, czego nam trochę zabrakło. Po prostu wolą walki, ambicją wyszarpali nam ten punkt. No i szkoda, bo, bo myślę, myślałem, że zakończymy mecze u siebie zwycięstwem i, i gdzieś tam umocnimy się w, na szczycie tabeli. W przerwie troszeczkę było, było mocnych słów w szatni, no i to poskutkowało. Wyszliśmy na drugą połowę i, i agresywnie podeszliśmy pod rywala i stworzyły się trzy sytuacje dla nas, można powiedzieć, stuprocentowe i tutaj ubolewam, bo gdyby padła bramka na trzy jeden, uważam, że, że tego meczu byśmy już nie zremisowali. Na, na początku troszeczkę te wyniki nas, no nie powiem zszokowały, ale zaskoczyły, no ale, ale niemniej bardzo cieszę się z tego, że, że gdzieś tam te zapowiedzi, które przed sezonem mówiliśmy, że będziemy chcieli troszeczkę namieszać w tej czwartej lidze, okazały się prawdziwe i, i jesteśmy na szczycie.